Rozdział drugi. Viva la reina. Pięć miesięcy później. Boże, spójrz, jaka ona słodka. Zachwyca się Eri. Prawda? Dobrze, że została z nami, mówi Diana. Wybrałyście już dla niej imię? Tak. Lajra, powiedziała dumnie Eri. Piękne, powiedziała Diana z błyszczącymi oczami. No dobrze, koniec wrażeń na dziś. Idziemy spać, powiedziała do Lajry Eri swym melodyjnym głosem. Dobranoc, żegna się Diana. Dobranoc, odpowiada jej Eri. Drzwi zamykają się. To co? Mała śpi, więc możemy, powiedziała zalotnie Elaine. Zmęczona jestem, westchnęła Eri. Oj, no wiem, wiem. Cały czas zajmujemy się Lajrą. Ale przecież raz na jakiś czas też musimy zająć się sobą. Może i masz rację, powiedziała Eri, a niegrzeczny uśmiech zaczął malować się na jej porcelanowej twarzy. Nagle ni stąd, ni sowąd z korytarza dobiegł dźwięk tłuczonego szkła. Eri zerwała się z łóżka natychmiastowo. Boże, co to było? Pyta Eri. Zanim Elaine jej odpowiedziała, ktoś gwałtownie pociągnął za klamkę od drzwi. Stęskniliście się za mną? Powiedział niskim głosem, bardzo wysoki mężczyzna stojący w progu drzwi. Można wiedzieć, kim ty jesteś? Zapytała przerażona Eri. Zanim nieznajomy odpowiedział, Diana już wbiegła do pomieszczenia. A ty to kto? Zapytała Diana, lecz po krótkiej chwili już wiedziała wszystko. Co ty tu robisz, Juan? Krzyknęła. Ja? Ja tylko przyszedłem po to, co moje... Powiedział lekceważąco. Doszły mnie słuchy, że doczekałaś się córki Eri, kontynuował. Cóż, ciekawy jestem, jak do tego doszło. Zaśmiał się. Nic ci do tego, a teraz won z królestwa. Już wystarczających szkód narobiłeś naszej rodzinie? Krzyknęła Diana. A kiedyś mnie kochałaś, powiedział. Tak, kochałam do pewnego czasu, mężu, powiedziała Diana. No właśnie, nie przyszłem tu, aby zabić ciebie lub Eri. Wskazał swoją szablą na białowłosą, prawie podcinając jej szyję. Przyszłem tu po nią. Tym razem wskazał na Lajrę. Po moim trupie, powiedziała rozwścieczona Diana. Nic się nie bój. Jeśli nie zabiję jej teraz, to zrobię to za jakiś czas. Wy zrujnowaliście mi życie, wysyłając mnie na drugi koniec oceanu. To teraz i ja nie mam skrupułów, aby wam się za to odwdzięczyć, powiedział. Momentalnie morze łez napłynęło Eri do oczu. Nigdy, wrzasnęła przez łzy. Przekonamy się wkrótce.
A teraz do widzenia, powiedział, a następnie wyszedł. Kiedy Juan wyszedł, Eri padła na kolana i zaniosła się okrutnym płaczem. Co my teraz zrobimy? Wypłakała Eri. Musimy od teraz izolować Lairę, bo inaczej ten szaleniec w końcu coś jej zrobi, powiedziała Diana. Nie! Wykrzyczała. Nie chcę krzywdzić jej w taki sposób, powiedziała Eri, jeszcze bardziej zanosząc się płaczem. A mamy jakiś inny wybór? Z tego, co mama opowiadała? Ten człowiek jest nieobliczalny, powiedziała Elaine. Mamy. Zabierzemy ją stąd jak najdalej, powiedziała Eri. Nigdy się na to nie zgodzę, powiedziała Diana. Chyba będziesz musiała, odpyskowała Diana, biorąc płaczącą Lajrę na ręce. Mamo, proszę cię, wyjdź, poprosiła. Dobrze, ale wybij sobie z głowy ten durny pomysł. Wyobrażasz sobie, co się stanie z monarchią, jeśli wyjedziecie? Powiedziała Diana. Wyjdź! Krzyknęła Eri. Diana bez słowa wyszła z pokoju. Eri siadła na łóżku razem z Elaine. Musimy to zrobić, powiedziała. Inaczej on jej coś zrobi, zapłakała Eri. Może i masz rację, skwitowała Elaine. Ale w takim razie gdzie jechać? Zapytała. Do Hiszpanii. To tam mieszkałaś, zanim się poznałyśmy, tak? Zapytała Eri. Tak. Ale wiedz, że nie będzie łatwo tam się nam utrzymać, a tym bardziej zachować w sekrecie to, że my oraz Lajra jesteśmy księżniczkami. Wiem, ale to jest jedyne wyjście, powiedziała Eri. Jutro pójdę do portu i rozpytam się o rejsy do Hiszpanii. Myślisz, że ktoś podjąłby się zadania, jakim jest wywiezienie przyszłej królowy z kraju? Zakpiła Elaine. Dam mu solidną łapówkę, jak będzie trzeba, powiedziała. Nic nie jest ważniejsze od naszej córki, Elaine skwitowała. Masz rację. Następnego dnia Eris samego udała się do portowego dozorcy, aby zapytać o możliwość rejsu do Hiszpanii. Wasza wysokość, jest to możliwe, ale wie pani, że jest to dla mnie duże ryzyko, powiedział zakłopotany. Wiem, dlatego mam tu dla pana zaliczkę w wysokości dwa tysiące pesos, powiedziała. Dobrze więc, zjawcie się tu dziś o godzinie dwudziestej trzeciej i pamiętajcie o tym, aby nikt was po drodze nie zobaczył. Oczywiście, dziękuję panu bardzo, powiedziała. Proszę, powiedział i wrócił do swoich obowiązków. Piętnaście godzin później. Rozmawiałaś dziś z Dianą?
Zapytała Elaine, pakując swoje rzeczy do jednej z skórzanych walizek. Nie, nie chcę z nią rozmawiać, odpowiedziała. Wiem, że jesteś na nią zła, za wszystko, co musiałaś kiedyś przejść, ale wiedz, że ona też tego nie chciała, powiedziała, przytulając Eri od tyłu. Wiem, ale teraz musimy zacząć nowe życie, powiedziała. Chwilę później dziewczyny wraz z Lyrą wyszły tylnym wyjściem zamku po to, aby następnie plażą przejść do portu, pozostając niezauważone.
Dziękujemy za wysłuchanie pierwszej części C D N. Więcej informacji na temat powieści znajdziesz na profilu. Odsłuchałeś właśnie jednego z największych marzeń autorki Anny.